Hej, witam Was w kolejnym odcinku na <laughs> moim kanale i dzisiaj otworzymy sobie paczkę ze sklepu dla królika kropka p l. Okej. Ja sobie to tutaj otworzę. Więc tak. E, pierwszą rzeczą rzucającą się w oczy jest taka mata z trawy. Ja może jej teraz nie wyciągnę na samym końcu, bo postaram się wyciągnąć. Tu jest sporo papieru. Więc tak, mamy tutaj taką piłeczkę z e, trawy. Okej, tak wygląda ta piłeczka. E, tutaj mamy trawę. Chciałam spróbować tej trawy, e, którą jakby wsadza się, sadzi się, podlewa się ją i potem wsadza się ją do na przykład kojca albo klatki. I może tu jest pokazane, nie, o, ona tak będzie wyglądać później. A wygląda to tak. Okej, miałam nie zamawiać ziół, ale jak zawsze wyszło inaczej. Tutaj mam taką ogromną trawę z maty. Postaram się to jakoś pokazać. Następnie tutaj mamy takie plastry. I są to plastry jabłoni, na tak jak mi właśnie zależało. I to bardziej też dla chomików, szczerze mówiąc. Ponieważ e, <laughs> są takie małe, a one za bardzo tych gałązek nie przypadają za nimi. One mają za to takie duże gałęzie w klatce, także to też tutaj jest takie uzupełnienie. E, tych bardziej dla chomików właśnie zamówiłam, ale też będziemy z nimi korzystać przy królikach. Tutaj mamy bananka suszonego. E, zamówiłam na spróbowanie, bo pierwszego bananka, <laughs> którego miałam suszonego ostatnio, e, to było chyba z dużo kilka lat temu. Tutaj mam taki super miks warzyw. Dużo mam owoców, warzyw również też, ale chciałam zamówić takiego miksa, którego mo- mogę podawać na przykład nie za często, ale co prawda łyżeczkowo, w sensie takim, że po prostu sobie nabieram i jest zróżnicowanie i tak dalej, także takiego też można zrobić sobie samemu, ale <clears throat> postanowiłam, że też takiego zamówię w sumie, bo on na pewno się przyda, no. E, teraz tak, tutaj mamy <clears throat> owies i e, owsa bardzo lubią chomiki, jako tako też wam powiem szczerze, że bardzo go lubią, także zamówiłam dwa opakowania, ze względu na to, że mam <laughs> dodatkowo dwa pudełka, także e, <clears throat> zamówiłam dlatego dwa opakowania, bo to były te duże pudełka, a mi na takich właśnie zależało, także dwa opakowania owsa. Następnie <clears throat> tutaj mamy podbiał. Kupiłam takie zioła, których jeszcze nie mam, bo nie kupiłam jakby takich, które mam. Wszystko wzięłam <clears throat> takie, które albo mam, albo mam w opakowaniach, na przykład takich, wiecie, takich zwykłych opakowań, takich szelestowych, takie co szelestą. To właśnie wzięłam je też w pudełkach, bo później sobie przełożę je do pudełek i to będzie super wygodne. Także podbiał, którego jeszcze nie mam. Szyszki chmielu.
W ogóle nie wiedziałam, że takie rzeczy sprzedają, <laughs> bo jak wiecie, z chmielu robi się piwo na przykład. No i takie szyszki chmielu myślę, że spróbujemy. Nie mieliśmy nigdy tego, w sumie nie widziałam tego nigdy w żadnym sklepie, ani żaden ten, więc postanowiłam, że spróbuję i też zobaczę, jak to się dawkuje w ogóle, bo no, lepiej sprawdzić niż po prostu podać za dużo i potem jakieś pijane króliki będą mi chodzić po końcu. Malwa ziele. Malwy też nie mieliśmy. Ja mam malwy na ogrodzie i myślę, że później jakoś tam będę suszyć. Myślę, że nawet teraz, bo w sumie one jeszcze są w okresie takim dojrzewania, to jeszcze muszę troszkę poczekać. No i tak wygląda malwa ziele. Szkoda, że nie ma też kwiatka, takie wiecie, mieszanki, ale mm, tak się prezentuje ta malwa ziele. Następnie mamy jeżynę. Jeżynę mam swoją, ostatnio suszyłam i zbierałam także poziomkę, ziele, poziomki, o poziomkę właśnie, bo <laughs> z poziomki zbierałam też listki. I tak się to prezentuje, ona ma też takie jakby łodyżki, w sensie takie malutkie i tak dalej, ale fajnie to wygląda, fajnie się to prezentuje. I też oczywiście zobaczymy dawkowanie, bo niektórych jeszcze nie znam w sensie dawkowania, bo <laughs> nie jestem zbytnio specem jeszcze w tutaj w królikach. Specem też się nie nazywam w chomikach, ale bardziej wiecie, taka informacja o dawkowaniu jest bardzo ważna, żeby po prostu nie przesadzić. Następnie mamy babkę szerokolistną i one były dwie. Babka szerokolistna, okej. Okay. I te babki szerokolistne zamówiłam tylko ze względu na to, że miałam je zamówić wcześniej, ale ich nie było. Więc teraz zamówiłam, bo zauważyłam, że przy dawkowaniu królikom mam małą rozbieżność ziółek, bo jak podam coś, to muszę podać to za trzy dni i tego już nie mogę użyć, więc muszę podać coś innego, a mam najwięcej w sumie to kwiatów. E, także <laughs> też e, za, zaopatrzyłam się w tą babkę szerokolistną, jako takie też urozmaicenie. Następnie mamy tutaj brzozę, liść. Mam taką z tivo, ale to zamówiłam tylko dlatego, żeby mieć pudełeczko, ale oczywiście mi się brzoza przyda, bo tam już mam mało tego opakowania tej brzozy, więc po prostu na pewno to jakoś tam uzupełnimy. Następnie mam e, tutaj mam jasnota ziele, też tego nie mieliśmy, w sumie nawet nie wiem, jak to wygląda, naturalnie rośnie, sobie później zobaczę. Ale tak jako tako nie miałam nigdy i nie widziałam w sumie, jak w ogóle wygląda ta roślina, także to sobie muszę wygooglować już, ale tak się prezentuje. Jeszcze mamy dość sporo tych ziół, więc może przejdziemy teraz do tych większych. Tu mam mniszek lekarski, ziele z kwiatem i chyba mam nawet dwa te mniszki. E, tak, mam dwa mniszki, takie w większych pudełkach. Na tych pudełkach mi chyba najbardziej <laughs> zależało niż na tym mniszku, ponieważ mniszka mam dość jako tako sporo. Czekajcie, mi się nie chce ostrość być na tego mniszka. Mniszka mam jako tako dość sporo, ale na tych pudełkach w sumie. Następnie maszyna losująca, czyli mięta. E, mięta Miętę mam, ale świeżą. Coś się z nią stało, więc już jej nie podaję. Ale miałam, co prawda dawałam świeżą, więc zaopatrzyłam się również w suszoną. Skoro takim zasmakowała, to myślę, że suszona jest jak najlepszym rozwiązaniem. Następnie losujemy z pudełeczka jeżówkę. Jeżówkę też mam, ale właśnie zależało mi najbardziej na pudełeczku. Następnie mam rdest ptasi. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałam coś tam, jakoś mi to przemknęło, że miałam kiedykolwiek rdest ptasi, ale myślę, że już skończył mi się, także następne do testowania mamy coś fajnego. Następnie mamy pe-, preż kłącze. <laughs> Nie umiałam tego przeczytać. No wygląda to dość śmiesznie, jak jakieś korzonki. I obstawiam, że to są korzonki, ale jak najbardziej w porządku to wygląda. Jak widzicie, nawet to wieczko jest takie siu, ale w porządku. Idziemy dalej. Nie wiem, czy moja wieża mi się zaraz nie przewróci, bo z tych wszystkich pudełeczek postanowiłam użyć e, wieżę. Pięciornik gęsi. Był wcześniej? Wydaje mi się, że coś tam e, przeleciało mi. Pięciornik gęsi też nie wiem, jak wygląda tak naturalnie, ale tu chyba mamy mm, obrazek, jak to mniej więcej wygląda. Także też fajnie. Tak się prezentuje. Następnie mamy już dwa ostatnie pudełeczka. E, tutaj mamy ziele żyta, którego też jeszcze nie mieliśmy. Mieliśmy tylko zielony owies, który też zresztą zamówiliśmy. I tu jako ostatnią rzecz mamy melisę, którą też mamy, ale zależało mi na pudełeczku i melisa bardzo smakuje zresztą każdemu osobnikowi w moim domu, który wcina zioła. <laughs> I my teraz przejdziemy tutaj gdzieś totalny syf, bo jak zawsze moje najbardziej ukochające króliki uwielbiają po prostu czystość, bo inaczej się po prostu nie da. No co, Flap? Masz. No, myślę, że zainteresowanie już poszło, <laughs> także piłeczka na pewno nam się przyda. E, następne zainteresowanie <laughs> również się nie sprawdziło. Wróć, wróć, wróć. No, także <laughs> wszystko, co kupiłam, już mogę wyrzucić. O, chyba, że coś. Nie, jednak coś tam przemawia do niego. Także ja już się z wami żegnam, zapraszam was do poprzednich, jak i następnych filmików. Cześć!